Topić ciemną czekoladę w kąpieli wodnej. Skropić roztopioną czekoladą folię spożywczą położoną na lodzie. Skropić białą czekoladą na wierzchu. Zmielić waniliowe herbatniki w blenderze. Roztopić masło. Wlać roztopione masło na herbatniki. Dodać nutellę. Dobrze wymieszać. Rozsmarować mieszankę na folii spożywczej. Ubić śmietanę kremówkę z cukrem pudrem. Dodać mleko skondensowane. Dobrze wymieszać. Rozsmarować krem na herbatnikach. Położyć dwa całe banany na brzegu, zwinąć w rulon. Włożyć do lodówki na godzinę. Wlać mleko do rondla. Dodać cukier, kakao, esencję waniliową i ciemną czekoladę. Gotować przez pięć minut. Wlać napój do kubka. Udekorować bitą śmietaną i startą ciemną czekoladą. Owinąć roladę w arkusz z czekolady. Włożyć do lodówki na trzydzieści minut. Zaskakujący deser, prosty w przygotowaniu i doskonały w smaku.